Witam na kanale Łowcy Chin. W dzisiejszym materiale przedstawię smartwatch BlitzWolf BW-HW1 z wbudowanymi słuchawkami. Zapraszam. Opakowanie nie jest zbyt mocno wypełnione. Znajdziemy w środku samego smartwatcha instrukcję obsługi, przewód do ładowania oraz zamienne gumki do słuchawek. Zegarek na pierwszy rzut oka wydaje się dość duży. Koperta ma średnicę 55 mm, a jej grubość to aż 18 mm. Pod wyświetlaczem ukryte jest miejsce na słuchawki douszne, gdzie także są ładowane. Samo szkło wyświetlacza jest mocno przeciętne. Już po kilku dniach użytkowania pojawiły się bardzo widoczne rysy. Natomiast ekran, jak na swoją cenę, mocno mnie zaskoczył pozytywnie. Ma dobrą jasność, niezłe kąty widzenia oraz sam dotyk jest bardzo responsywny. Porównując go do takiego Mi Banda jest zdecydowanie lepiej. Wyświetlacz ma rozmiar 1,53 cala. Nie udało mi się dotrzeć do żadnych konkretnych informacji na temat softu, który jest w zegarku. Samo działanie raczej mogę ocenić jako dobre. Jednak tłumaczenie zarówno softu w zegarku, jak i aplikacji na smartfona pozostawia wiele do życzenia. Próbowałem kilka dni przyzwyczaić się do polskiego menu w zegarku, jednak to tłumaczenie tak bardzo utrudniało sprawę, że zdecydowałem się przejść na język angielski, gdzie jest trochę lepiej. Niestety w aplikacji na telefon nie udało mi się znaleźć opcji zmiany języka na angielski, ale nawet w wersji polskiej języki są wymieszane. Część jest po polsku, a część po angielsku. Pokrętło na kopercie, które jest też przyciskiem, sprawdza się całkiem dobrze. Ma wyraźny klik i dobrze reaguje na przyciśnięcie. Jednak od samego wyciągnięcia smartfona z pudełka pokrętło skrzypi, co może wskazywać, że dość szybko się zużyje. Minusem tego pokrętła jest fakt, że kilkukrotnie zdarzyło mi się, że podczas codziennych czynności nadgarstek układał się w taki sposób, że wciskałem ten przycisk i zegarek mi się wyłączał. Często też przełącza mi się wyświetlana tarcza, ponieważ to pokrętło, jeżeli jesteśmy na ekranie głównym, odpowiada za zmianę tła tarczy. Zegarek jest wyposażony w takie czujniki jak czujnik pulsu. Z testu wynika, że dokładność to około 10 do 15 uderzeń na minutę. Czujnik ciśnienia. Podczas pomiaru wartości mocno skaczą, nawet do plus minus 30, a wyniki wyglądają trochę jak generator liczb losowych. Czujnik poziomu tlenu we krwi. Ciężko ocenić, czy to prawda, za każdym razem wyniki wychodziły mi blisko 100%. Pomiar temperatury. Nie udało mi się znaleźć odczytu na wyświetlaczu zegarka oraz monitorowanie snu, które na 7 dni tylko 3 razy wykryło mój sen. Liczenie kroków także nie jest mocną stroną tego smartwatcha. Potrafi zgubić nawet 50% kroków, a przy kolejnej próbie kroki zliczyć dwukrotnie. Największą zaletą w moim odczuciu są dołączone słuchawki, do których na początku podchodziłem bardzo sceptycznie. W moim przypadku to rozwiązanie sprawdziło się bardzo dobrze. Zawsze mam na nadgarstku słuchawki, dzięki którym mogę prowadzić rozmowę, jednocześnie nie zajmując sobie rąk. Co prawda ich ładowanie zabiera mnóstwo baterii, bo przy częstym korzystaniu ze słuchawek zegarek wytrzymuje 2-3 dni, ale wygoda jest niesamowita. Jakość samego dźwięku nie powala, ale można ją porównać do słuchawek dousznych przewodowych za około 40-50 zł, więc do rozmów jest to wystarczające. Podsumowując, nie jest to smartfon z najwyższej półki, jednak jeżeli ktoś potrzebuje sprawdzić sobie godzinę, mieć dostęp do powiadomień z telefonu na nadgarstku lub słuchawek w dowolnym momencie, to jest to sprzęt dla niego. Na naszej stronie LowcyChin.pl znajdziecie kupon na zakup zegarka oraz wielu innych gadżetów. Cena z kuponem waha się mniej więcej w okolicy $40. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do obejrzenia innych na naszym kanale. Na razie.